Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej sytuacji ulicy Żeromskiego. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać przede wszystkim dyrekcję Szkoły Podstawowej numer cztery, Szkoły Podstawowej numer jedenaście, Miejskiego Przedszkola numer jeden, przedstawicieli Rady Dzielnicy, ale także wszystkich mieszkańców, którzy tutaj dzisiaj do nas przybyli, panią radną. Szanowni Państwo, od wielu lat wiemy, jaki jest tragiczny stan drogi ulicy Żeromskiego. Przede wszystkim jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, trudno jest przejść tymi chodnikami, a codziennie rano, no niestety wszyscy mamy problem, aby dostarczyć nasze dzieci i skomunikować się po prostu z tymi trzema obiektami. Czyli tak jak wspomniałem, Szkoła Podstawowa numer cztery przy tej ulicy przylega w tej chwili tak naprawdę wjazd troszeczkę niżej, także do szkoły podstawowej numer jedenaście, bardzo dużej szkoły już od e, dwóch lat e, w tym miejscu. No i oczywiście jeszcze miejskie przedszkole numer jeden. Codziennie przed godziną ósmą rano po prostu jest tutaj Armagedon. Od wielu lat jest znana ta sytuacja i od wielu lat mieszkańcy proszą o to, aby w końcu tą drogę wyremontować. Droga jako ulica Żeromskiego jest jedną z wielu dróg na terenie naszego miasta jako droga powiatowa, droga należąca do powiatu jarosławskiego. Na terenie naszego miasta jest około pięćdziesiąt kilometrów dróg powiatowych. One są usytuowane w różnych miejscach, jest specjalny wykaz. Pięć lat temu jeszcze poprzedni pan starosta, pan Jerzy Batycki, widząc, jaki jest duży problem, przygotował projekt budowlany przebudowy i modernizacji tej ulicy, właśnie pod kątem remontu, ale także przereorganizowania, zrobienia tutaj miejsc, tak aby samochody, które dowożą codziennie dzieci do szkół i do przedszkola, po prostu mogły tu normalnie funkcjonować, mogły podjeżdżać i przede wszystkim, aby zadbać w odpowiedni sposób o bezpieczeństwo dzieci. Niestety od dwa tysiące piętnastego roku, w momencie, kiedy tą sprawą się zainteresowałem, prosiłem pana starostę już wtedy nowego, pana Tadeusza Chrzana, o to, aby rokrocznie tą drogę wpisał na tak zwany wniosek na schetynówki, na dotację zewnętrzną, bo był to jeden z nielicznych projektów, które starostwo powiatowe posiadało i mogło sięgnąć właśnie po dofinansowanie zewnętrzne przebudowę tej drogi. No niestety w kolejnych latach takiego wniosku nigdy pan starosta nie, nie złożył, nigdy w ogóle na żadną drogę na terenie miasta Jarosławia. Wiemy, że powiat jarosławski to jest Około stu dwudziestu tysięcy mieszkańców, a tak naprawdę w Jarosławiu mieszka prawie czterdzieści tysięcy mieszkańców. No i niestety nie możemy się doprosić o to, aby drogi powiatowe doczekały się odpowiedniego remontu. To, za co ja odpowiadam jako burmistrz miasta, czyli przebudowę dróg gminnych, dróg wewnętrznych na terenie naszego miasta, jak wszyscy mieszkańcy widzą, jest rokrocznie robione i sukcesywnie na terenie miasta się zmienia. Rokrocznie przeznaczamy na to ogromne środki. W tamtym roku około dziesięć milionów złotych, na ten rok obecny w tym budżecie zaplanowaliśmy prawie dziewięć milionów złotych. Rokrocznie od dwa tysiące piętnastego roku także zgodnie z sugestią pana starosty przekazujemy środki finansowe jako dotację do powiatu jarosławskiego na przebudowę dróg powiatowych na terenie naszego miasta. I takie środki od dwa tysiące piętnastego roku do końca osiemnastego wpłynęły do powiatu jarosławskiego w wysokości trzech milionów złotych. Na rok dwa tysiące dziewiętnasty mamy zaplanowane kolejne milion czterysta tysięcy złotych na przebudowę dróg powiatowych. Mieszkańcy tej dzielnicy szczególnie, jak również rodzice dzieci dowożonych właśnie do tych wszystkich obiektów, proszą o natychmiastowy remont tej drogi. Rada Dzielnicy, widząc, słuchając wniosku mieszkańców, wystosowała do mnie, a tak naprawdę do starosty powiatu jarosławskiego za pośrednictwem burmistrza miasta z datą siedemnastego stycznia tego roku pismo z prośbą o natychmiastowy remont. I e, chciałbym zacytować. W związku z licznymi prośbami mieszkańców Rada Dzielnicy numer sześć bardzo prosi o podjęcie działań wspólnie ze starostwem powiatowym w sprawie remontu chodnika i nawierzchni ulicy Żeromskiego. Stan tej ulicy oraz chodnika zagraża bezpieczeństwu i stan taki utrzymuje się od wielu, wielu lat. Na to, szanowni państwo, Rada Dzielnicy otrzymała pismo siódmego marca, a następnie trzynastego marca takie pismo wpłynęło do mnie jako do burmistrza od pana starosty Tadeusza Chrzana. I chciałbym przeczytać, że w odpowiedzi na pismo Zarząd Powiatu Jarosławskiego uprzejmie informuje, że droga ulica Żeromskiego w Jarosławiu nie spełnia definicji dróg powiatowych. Nie spełnia definicji dróg powiatowych. Przed, ponadto przedmiotowa ulica nie spełnia wymogów technicznych dla drogi powiatowej. W związku z powyższym zarządca drogi zwróci się z wnioskiem do gminy miejskiej o przejęcie drogi e, właśnie ulicy Żeromskiego.
Szanowni Państwo, i właśnie takie pismo trzynastego marca otrzymałem od pana starosty właśnie, że ta droga nie spełnia definicji dróg powiatowych, stano-, nie stanowi ona połączenia miasta będącego siedzibą powiatu z siedzibami gmin i siedzib gmin między sobą. W związku z powyższym pan starosta proponuje, aby gmina miejska Jarosław przejęła ulicę Żeromskiego. Szanowni Państwo, jeżeli byśmy tak podchodzili do tego zagadnienia, to tak naprawdę wszystkie ulice na terenie naszego miasta powiatowe, około pięćdziesiąt kilometrów dróg, pan starosta z miłą chęcią przekaże, no bo ich stan jest fatalny i należy remontować. Tylko że no, my z budżetu miasta całości tych dróg no, nie jesteśmy w stanie wyremontować. A chciałbym powiedzieć, że mieszkańcy każdego powiatu, w tym również mieszkańcy miasta Jarosławia, poprzez wpłacane swoje podatki, między innymi utrzymują powiat jarosławski i między innymi I między innymi środki właśnie z naszych podatków, którzy, które wszyscy, wszyscy wpłacamy, trafiają także do powiatu jarosławskiego. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie prosić pana starostę i zarząd powiatu jarosławskiego, całą Radę Powiatu o to, aby w tym roku ta ulica znalazła się w budżecie powiatu jarosławskiego właśnie jako kwota przeznaczona na gruntowny remont i przebudowę tej ulicy. Oczywiście z wnioskiem do pana starosty wystąpiliśmy już z początkiem roku, kiedy to budżet naszego miasta został zatwierdzony na rok dwa tysiące dziewiętnasty. W naszym budżecie jest kwota, jak już wcześniej wspomniałem, milion czterysta tysięcy złotych, natomiast do dnia dzisiejszego w budżecie powiatu jarosławskiego na remont dróg powiatowych na terenie miasta nie znalazła się ani złotówka. Z tyłu za nami, troszeczkę niżej, szanowni państwo, jest jeszcze ulica kolejna powiatowa, ulica Bandurskiego, która tak naprawdę łączy ulicę Kraszewskiego, no prawie z ulicą Krakowską, ale, ale do końca nie dobiega, natomiast jest to ulica także na całej tej długości jako ulica powiatowa. W dwa tysiące osiemnastym roku remontowaliśmy gruntownie i przebudowywaliśmy nasz Jarosławski Park Miejski. Dlatego też na początku roku przeznaczyliśmy kwotę środków finansowych, jeżeli dobrze pamiętam, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na przebudowę ulicy Bandurskiego. W pierwszej kolejności nawet chyba była kwota około trzystu tysięcy zaplanowana. I tą kwotę przeznaczyliśmy na remont ulicy Bandurskiego, tak by w momencie oddania parku do użytkowania Ta ulica na długości chociażby parku była wyremontowana, a w tych miejscach, gdzie są wyjścia z parku, miały być ulokowane bezpieczne, wyniesione przejścia dla pieszych. Niestety w dwa tysiące osiemnastym roku remont ulicy Bandurskiego został wykonywany dopiero pod koniec roku, po oddaniu już w ogóle parku w użytkowanie i tak naprawdę nie wiem, czy sto metrów tylko zostało wyremontowanych. Bardzo chciałbym prosić jeszcze raz pana starostę o głęboki ukłon w kierunku dróg powiatowych na terenie naszego miasta. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli ktoś z państwa chciałby jeszcze dwa słowa powiedzieć, bardzo serdecznie zapraszam.
Tak.
Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, szanowni państwo, drogi, mosty nie mają legitymacji politycznej. One powinny łączyć ludzi, a nie dzielić. Na... Myślę, że tutaj jest jakiś podtekst także polityczny. To nie tylko dzieci, które są skupione tutaj na tym obszarze, przy tej ulicy i mają wielkie uciążliwości, ale wśród tych dzieci zdarzają się też e, młodzi ludzie bardzo pokrzywdzeni przez los. Osoby niepełnosprawne, poruszające się na wózkach. Jak dowiedziałem się o tym, że ta ulica nie będzie remontowana, że nie ma jej w budżecie, no byłem bardzo zbulwersowany i na najbliższej Radzie Powiatu we wnioskach i w interpelacjach zgłoszę do zarządu powiatu, żeby jak najszybciej i zarząd, i rada naszego powiatu pochyliła się nad tym problemem. Nie tylko nad tą ulicą, gdzie tutaj dzisiaj jesteśmy i widzimy, przyjeżdżają samochody, zwalniają, przechodzą dzieci, przede wszystkim małe dzieci także, bo to nauczanie początkowe i, i przedszkole i obowiązkiem gospodarza, a gospodarzem tej ulicy jest powiat, jest zapewnienie bezpieczeństwa życia i zdrowia osób, które z tej drogi korzystają.
Nas też bardzo bulwersuje ta sytuacja, bo trwa po prostu ona i trwa w nieskończoność. Myśmy mieli pełną świadomość, że gospodarzem, że tak powiem, tych, tych odcinków, że tak powiem, dróg, no jest właśnie pan starosta i jesteśmy zaniepokojeni, bo w tamtym roku wydawało się, że będzie remont wykonany, bo takie były też, prawda, pierwsze przymiarki.
Tak.
Pamiętam, nawet były naznaczone drzewa, zresztą państwo też pewnie pamiętacie. No a okazało się jednak, że nic z tego. No i w dalszym ciągu są ogromne dziury, które z dnia na dzień, że tak powiem, się powiększają i w zasadzie może się zdarzyć wypadek i, i sytuacja naprawdę zagrażająca zdrowiu i życiu dzieci. A to, co pan dyrektor powiedział jeszcze, y, jeśli chodzi o dzieci niepełnosprawne, no jest bardzo ważna kwestia.
Mamy tą sytuację, że projekt budowlany na przebudowę tej drogi, który był wykonany w dwa tysiące czternastym roku, z tego co doszły mnie słuchy, po prostu stracił już pozwolenie na budowę. Nie było podjęte żadne działanie, jeżeli chodzi o remont tej drogi. Zresztą no, widzimy, że żadne działanie nie było podjęte. No to tak naprawdę teraz kwestia, no w jaki sposób w ogóle tą drogę remontować. Oczywiście można tylko zrobić nową nawierzchnię asfaltową, ale to dalej nie rozwiąże problemu z tym, co się dzieje po prostu na tych chodnikach.
Rada, może inaczej, Komisja do Spraw Infrastruktury Technicznej Rady Miasta Jarosławia poprosiła o wspólne spotkanie komisji podobnej właśnie z Rady Powiatu i taka komisja wspólna ma się odbyć czwartego kwietnia tego roku. Mam nadzieję, że te dwie komisje wypracują naprawdę konsensus, jeżeli chodzi o remont dróg powiatowych. Szanowni Państwo, wspólnie wszyscy razem apelujemy do pana starosty i apelujemy do wszystkich radnych powiatu jarosławskiego o to, aby tak naprawdę w tym roku skupić się bardzo mocno na remoncie dróg powiatowych na terenie miasta Jarosławia. Dziękuję bardzo wszystkim Państwu za
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu burmistrzowi bardzo.
przybycie i dziękuję wszystkim Państwu także.